Dlaczego ogórki są pakowane w folię? Powód może Was mocno zaskoczyć. Dlaczego zielone ogórki są pakowane w folię, a inne warzywa nie? Producenci tego warzywa często decydują się na takie opakowania. Mogłoby się wydawać, że folia to zbędny dodatek, który generuje niepotrzebne śmieci. Okazuje się, że ma jednak ważne zastosowanie. Ogórki są jednym z najpopularniejszych warzyw kupowanych przez konsumentów. W sklepach najczęściej dostępne są dwa rodzaje ogórków. Gruntowe, które mają na skórce charakterystyczne wypustki, oraz szklarniowe, które mają gładką skórkę. Te drugie są pakowane w plastikową folię. Żeby zrozumieć jej zastosowanie, należy zagłębić się w budowę tego warzywa. Ogórek składa się w ponad dziewięćdziesięciu procentach z wody. Zapewnia ona jego sprężystość. Odpowiada również za smak ogórka. Folia jest kluczowa dla transportu i smaku tego produktu. Okazuje się, że dokładne zabezpieczenie skórki za jej pomocą jest niezbędne. Zapobiega ona parowaniu wody z komórek warzywa, dzięki czemu kupujemy ogórki świeże, twarde i soczyste, a nie wysuszone, miękkie i gąbczaste. Folia ma też zastosowanie w transporcie. Ogórki szklarniowe często są importowane z innych krajów. Zabezpiecza ona je przed zgnieceniem. Zapakowane w folię próżniową chroni je przed pleśnią. Brak powietrza uniemożliwia dostawanie się do nich drobnoustrojów. Pomimo zabezpieczenia przed zanieczyszczeniami, należy pamiętać, że takie ogórki należy myć przed zjedzeniem. Choć mogłoby się wydawać, że pakowanie ich w folię jest mało ekologicznym rozwiązaniem, to bez tego zabezpieczenia warzywo nie miałoby szans trafić do naszego sklepu. Bardziej ekologicznym wyborem mogą być ogórki gruntowe. Pochodzą one z Polski, dlatego nie ma potrzeby, żeby pakować je w plastik.